Jak ja myślę o Unii Europejskiej, o obecności Polski w Unii Europejskiej, to myślę tylko i wyłącznie o moich dzieciach, o dzieciach waszych, myślę o naszych bliskich, bo Unia Europejska dla mnie to kilka bardzo ważnych wartości. To bezpieczeństwo, to wspólnota i wolność. Bo jeżeli Polska jest w Unii Europejskiej i Unia Europejska jest silna i zjednoczona, to dla nas to dobrze. Jeżeli Polska jest w Unii Europejskiej, jesteśmy w tej rodzinie Unii Europejskiej, to nie musimy się bać i drżeć o życie naszych bliskich, a przecież życie naszych bliskich, nas wszystkich jest dla nas bardzo ważne. Dlatego kluczowe jest to, aby tego dziewiątego czerwca zagłosować na e, Lewicę, bo Lewica wprowadziła Unię do, e, do Unii Europejskiej, bo Lewica stoi zawsze za tymi, którzy są z tyłu, z tyłu, o których się nie dba, bo Lewica zawsze mówi o tych najsłabszych. Pamiętajcie również, idąc do urn wyborczych, wtedy kiedy będziecie głosować, że demokracja, że wolność i to, że Polska jest w Unii Europejskiej, nie jest dane raz na zawsze. Widzimy, co się dzieje teraz na świecie. Widzimy te siły brunatne, siły takie radykalno-konserwatywne, które chcą wysadzić Unię Europejską i chcą ją po prostu popsuć. I my jako Lewica jesteśmy gwarancją tego, żeby to się nie udało. My jako Lewica mówimy stop tym wszystkim działaniom. My jako Lewica mówimy tak dla Unii Europejskiej. I moi drodzy, jak patrzę teraz na Wielką Brytanię i na Polskę, Polska jest w Unii Europejskiej, Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej, to mówię tutaj do was tak, nie dajmy się zmanipulować. My jako Lewica zrobimy wszystko, aby Polki i Polacy nie byli zmanipulowani przez tych, którzy mówią jasno i wyraźnie, że chcą Polskę z Unii Europejskiej wyprowadzić. Lewica mówi tak dla Unii Europejskiej, Lewica mówi nie dla wszystkich brunatnych sił.
Pamiętam moich rodziców, którzy wyjeżdżali na zachód, żeby dorobić, żeby utrzymać rodzinę. Pamiętam te nadzieje, z którymi wchodziliśmy dwadzieścia lat temu, dzięki Bogu, do Unii Europejskiej. I przez te dwadzieścia lat także pamiętam, że czasami bywały takie momenty, kiedy ten słodki smak Unii Europejskiej czasami bywał gorzkawy. Policzyliśmy na przykład, że kiedy wejdziemy do Unii Europejskiej, to sprawy związane z kwestiami na przykład równości będą rozwiązane. dwadzieścia lat temu zakładałem kampanię przeciw homofobii, jedną z największych organizacji równościowych nie tylko w Polsce, ale i dzisiaj także w Europie. I wtedy organizowaliśmy pierwsze marsze. Przeciwko nam leciały kamienie, butelki i wyzwiska. Prosiliśmy wtedy ówczesną prezydentkę Warszawy o patronat nad Paradą Równości. I ona konsekwentnie odmawiała tego, tego patronatu, dając jednocześnie patronat Paradom Jamników. Taka to była rzeczywistość. Wtedy niektórzy byli bliżej na wschodzie niż na, niż na zachodzie. Dzisiaj żyjemy w innej rzeczywistości, ale ta rzeczywistość oczywiście wymaga korekty, wymaga troski i bliskości zwykłego człowieka, wymaga tego, żebyśmy na przykład doprowadzili do tego, żeby Twarz biedy w Polsce nie miała twarzy starszej kobiety. Żeby emerytury, wynagrodzenia kobiet w Polsce były takie same jak kobiet na Zachodzie. Żeby nasze matki, babki, koleżanki, córki w końcu i nareszcie były traktowane sprawiedliwie. I jak pytacie Państwo, po co idzie Lewica do Parlamentu Europejskiego, to właśnie po to, żeby żadna nasza matka, żeby żadna nasza córka, żeby żadna nasza koleżanka nie była traktowana gorzej niż inna Europejka.
Kiedy wracamy pamięcią do, do dwa tysiące czwartego roku, pierwszego maja, Leszek Miller i Włodzimierz Cimoszewicz dumnie wciągali polską flagę na maszt unijny. Następnego dnia objąłem stery rządu i byłem pierwszym Polakiem, uczestnikiem pełnoprawnym e, prac Rady Europejskiej. Wtedy chodziło o to, żeby traktowano nas jako pełnoprawnego członka Unii, a nie jako taki new kid on the block. I oczywiście chodziło o pieniądze. dwadzieścia lat później sytuacja jest zupełnie inna. Unia Europejska jest w zupełnie innej sytuacji. Świat jest dzisiaj pełen rywalizacji, wręcz wrogości, a troszkę mniej współpracy. Z globalizacji sypią się, że tak powiem, odłamki i wracamy do globali-, do y, y, regionalizacji. W tym wszystkim y, trzeba się znaleźć. Kryzys klimatyczny, y, związany z tym kryzys imigracyjny. Wszystko to stawia przed Unią nowe wyzwania. My musimy być w samym centrum tych wyzwań. I jesteśmy. A na koniec jeszcze jedno. Tutaj jest bardzo dużo młodych ludzi, dla których mieszkania są największym wyzwaniem, największym problemem życiowym. Gdybyśmy byli członkami strefy euro, to, proszę Państwa, wasze y, raty miesięczne od kredytu hipotecznego byłyby co najmniej o jedną trzecią niższe. Pamiętajmy o tym w naszej dyskusji o euro.
Dwadzieścia lat temu kończyłam właśnie swój drugi kierunek studiów, socjologię, i pierwszy raz zainteresowałam się feminizmem. Dzieci były małe a, i myślałam o tym, że uczę się właśnie, jak to jest być Polką, jak to jest być kobietą w moim własnym kraju. Uczyłam się tego na własnej skórze. Brak dostępu do żłobka, porody bez znieczulenia, ksiądz wchodzący na porodówkę i moje dziecko siedzące samotnie w kąciku przedszkola, w którym odbywała się religia. To poczucie dyskryminacji i osamotnienia Zrobiło ze mnie feministkę i działaczkę na rzecz świeckiego państwa. Tak jak wtedy, w dwa tysiące czwartym roku, tak dzisiaj czuję się Europejką i chciałabym żyć tak jak inne Europejki. Owszem, Polska przez te dwadzieścia lat wypiękniała. Polska stała się lepsza, ale bardzo wiele jest jeszcze do zrobienia, szczególnie w obszarze naszych praw. Wierzę, że lewica, w której D N A jest szacunek dla każdego człowieka, wrażliwość na krzywdę i niezgoda na nierówności, jest tą formacją, która będzie stała twardo na straży naszego członkostwa w tej pięknej wspólnocie wartości, jaką jest Unia Europejska. Bo to lewica nadaje ton i kierunek wszelkim dobrym zmianom. I kiedy inni dopiero oswajają podmiotowość Polek, my pracujemy intensywnie nad Europejską Kartą Praw Kobiet.
Tak, to dzięki naszej pracy dwadzieścia lat temu do dzisiaj obowiązują przepisy w kodeksie pracy, które chronią pracowników i pracowniczki przed dyskryminacją, nierównym traktowaniem, wyzyskiem czy mobbingiem. Jak patrzę sobie na siebie sprzed dwudziestu lat, to miałem cholerne szczęście. Miałem bezpieczną pracę, pracowałem na podstawie normalnego, normalnej umowy o pracę, wiedziałem, że przynależą mi normalne, cywilizowane prawa pracownicze. Jak patrzę sobie teraz na młodych ludzi, także tych, tych tutaj siedzących na tej sali, to widzę tę cholerną plagę, która dotyka młodych ludzi od Madrytu po, um, po Tallinn, od Lizbony po Warszawę. To jest ta plaga darmowych absol- staży absolwenckich. I zastanawiam się, jak to jest możliwe, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Europie, w cywilizo- na cywilizowanym kontynencie, na demokratycznym kontynencie dzieją się takie niesprawiedliwości, dzieje się taki wyzysk. Jak to jest, że kończysz studia, masz dwadzieścia dwa, trzy, cztery lata i idziesz do pierwszej, drugiej, czwartej, siódmej firmy na dwa, trzy, pięć miesięcy darmowego stażu, a potem po tych paru miesiącach mówią ci do widzenia, mamy kolejnego kandydata, mamy kolejną kandydatkę do pracy za darmo. I tym trzeba się zająć w Parlamencie Europejskim, jako prawnik, jako adwokat i teraz wiceminister sprawiedliwości. Mówię bardzo jednoznacznie, w Parlamencie Europejskim jest miejsce na rozmowę o tym i na dyskusję o tym, żeby wreszcie wprowadzić przepisy, które ochronią młodych ludzi przed takim wyzyskiem i przed takim nierównym traktowaniem.
Unia to związek, a związek to relacje. Te relacje trzeba podtrzymywać i trzeba o nie dbać. Przez dwadzieścia lat Polki i Polacy byli najbardziej entuzjastycznie nastawionym unijnym społeczeństwem do instytucji Unii Europejskiej.
Ale niestety to się zmienia. Zmienia się też z tego powodu, że Unia Europejska oddala się od spraw zwykłych ludzi. I jak każda instytucja, Unia Europejska potrzebuje zmiany. Musi się zmieniać po to, żeby trwać. Jeżeli jest jakiś byt, który się nie zmienia, kostnieje i umiera. Nie chcemy tego. Chcemy żywej Unii blisko nas, Unii dla ciebie, Europy dla ciebie. I dlatego musimy zdemokratyzować decyzje podejmowane przez instytucje Unii Europejskiej. Komisarze europejscy nie są wybierani w demokratycznych wyborach. To Parlament Europejski, członkowie parla- i członkinie Parlamentu Europejskiego są wybierani przez was, przez państwa. I uważam, że Parlament Europejski powinien mieć więcej kompetencji, powinien mieć zdolność inicjatywy uchwałodawczej, a nie tylko podejmowania niewiążących rezolucji. Wczoraj byłam w Siedlcach, w poniedziałek byłam w Radomiu, w niedzielę byłam w Pułtusku. I tam pojawia się temat Zielonego Ładu. Wiecie, co o tym temacie sądzą mieszkańcy tych i okolicznych miejscowości, powiatów? Sądzą to samo, co ja o pewnym nadmiernym spokoju pewnego marszałka. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko odbyło się bez rozmowy, bez dialogu. Potrzebujemy więcej rozmowy z mieszkańcami Unii Europejskiej. Potrzebujemy tych decyzji we współpracy. Potrzebujemy bliższych relacji i potrzebujemy zmiany, zmiany także dotyczącej właśnie Zielonego Ładu.
Dwadzieścia lat temu, w pierwszej chwili przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, byłem na granicznym moście w Słubicach. Był ze mną mój niemiecki kolega, minister Joschka Fischer. Byliśmy otoczeni dziesiątkami tysięcy Polaków i Niemców, razem z nami cieszących się z tej chwili. A my byliśmy dumni i odczuwaliśmy satysfakcję, że także z naszym udziałem okropne dziedzictwo Jałty, powojennego podziału Europy, zostaje wyrzucone do śmietnika historii. Dzisiaj, dzisiaj często słyszymy w Polsce stwierdzenie, że nie do takiej Unii wstępowaliśmy. I można byłoby powiedzieć na szczęście, dlatego że Unia się zmieniała w ciągu tych dwudziestu lat, ponieważ zmieniał się świat. Obowiązuje prosta zasada. Kto się nie dostosowuje, ten przegrywa. Właściwe pytanie brzmi, czy Unia zmienia się w wystarczającym stopniu, zarówno gdy chodzi o jej efektywność, sprawność, jak i zakres jej działania. Bardzo wiele spraw, o których mówiły moje koleżanki, mówili koledzy, dzisiaj jest poza kompetencjami Unii Europejskiej. I dlatego Parlament Europejski powinien być bardzo konsekwentny w tym, co już zaczął robić, w postulowaniu poważnej dyskusji między państwami członkowskimi o niezbędnych zmianach traktatowych.
Jestem przekonany, że najbliższa kadencja, także w parlamencie, będzie okresem wielkiego europejskiego i historycznego sporu. Zmieniać się czy nie zmieniać się. Już dzisiaj wiemy, że konserwatywne rządy i konserwatywne partie polityczne w Europie nie chcą zmian, ponieważ to jest błąd i to błąd, który może być niezwykle kosztowny dla nas wszystkich. Lewica powinna mieć ambicje i zdolność stanięcia na czele tych wszystkich, którzy zmian chcą.
Lewica chce silnej, sprawnej i demokratycznej Europy. Chce Europy, która chce i potrafi się zmieniać na lepsze. Ale przede wszystkim chce Polski, która tą Europę współtworzy, która sama wychodzi z pozytywnymi, dobrymi pomysłami i przekonuje do tych pomysłów inne kraje. To jest bardzo ważne, bo przed Europą, przed nami wszystkimi, przed Polską stoją ogromne wyzwania. Być może największym z nich jest sprawiedliwa transformacja energetyczna. Jeżeli chcemy uniknąć katastrofy, to musimy przestawić naszą energetykę, naszą gospodarkę na zielone tory. Jeżeli chcemy być bezpieczni, to musimy przestać kupować paliwa kopalne od wrogich nam autorytarnych reżimów. Ale trzeba powiedzieć jasno, to się nie uda, to nie może się udać, jeżeli najwyższą cenę za te zmiany, za te potrzebne zmiany zapłacą zwykli ludzie. Za ratowanie naszej planety muszą zapłacić ci, którzy najwięcej zyskali na jej niszczeniu. Wielki międzynarodowy biznes. Europa potrzebuje zielonej energii, tak ze źródeł odnawialnych, jak i atomu. Jeżeli chcemy kolejne sfery naszego życia elektryfikować, a potrzebujemy e, transport, ogrzewanie, całe gałęzie przemysłu, to musimy postawić sprawę jasno. Europa potrzebuje renesansu energetyki jądrowej. Europa potrzebuje ogromnych publicznych inwestycji w nowe elektrownie atomowe i Polska powinna być tutaj liderem.
Pozwólcie mi na osobistą refleksję, ponieważ tego samego dnia, tego samego roku, może nie dnia, w tym samym roku urodził się mój syn. Więc mój syn jest moim eurodzidziusiem. <laughs> I wiem, że nas teraz ogląda i wszystkich pozdrawiam, którzy w roku wejścia Polski do Unii Europejskiej się urodzili. Jesteście naszą chlubą i jesteście również naszą szansą, bo to wejście, ta decyzja służy przede wszystkim przyszłym pokoleniom, wam. I długo nad tym pracowaliśmy, jako Lewica, jako środowisko polityczne i jako Polska. Szanowni Państwo, dziś stoimy przed wieloma wyzwaniami.
O wielu z nich moi przedmówcy wspomnieli, ale jedno z najważniejszych to jest bezpieczeństwo. To jest bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo zbrojne. I Unia Europejska dzisiaj powinna być solidarna, silna. I w tej Unii Europejskiej Polska powinna dać silny głos, tak jak się dzisiaj to dzieje w ramach Trójkąta Weimarskiego, w ramach Parlamentu Europejskiego i instytucji europejskiej. Polska powinna mieć twarz lewicy i proeuropejskich ruchów, a nie Morawieckiego, który jedzie do Budapesztu, żeby się ściskać ze zwolennikiem Putina, panem premierem Orbanem. Tak nie może być. Polska powinna być tym krajem, który nadaje tempo zmian w Unii Europejskiej, również traktatowych. Chcę na koniec powiedzieć, nie zabierając głosu mojej <laughs> wspaniałej koleżance, po uczestnictwie w meczu hokejowym w Kanadzie, go Poland, go left, naprzód lewico, naprzód Polsko.
Pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku ja nie dokonywałam wielkich rzeczy. Miałam niecałe osiem lat i siedziałam razem z moją mamą na zielonej kanapie w mieszkaniu na trzecim piętrze jednego z sanockich bloków. Powiedziała mi wtedy, żebym dobrze zapamiętała ten moment, bo dzisiaj jest bardzo ważny dzień dla Polski. Wtedy nie do końca rozumiałam, co się dzieje. W mojej ośmioletniej głowie najważniejsza zmiana to było to, że teraz, kiedy pojedziemy odwiedzać rodzinę pracującą w Anglii, nie będziemy już musiały stać w bardzo długich kolejkach i stresować się podczas kontroli paszportowej. Ale to jedno z moich nielicznych wspomnień Polski przed Unią, bo jestem już z tego pokolenia, które nie wyobraża sobie innego świata. I wiem, że w tej kampanii będę słyszała pytania, czy nie jesteś na to za młoda? Nie, nie jestem, bo Parlament Europejski Parlament Europejski to nie jest miejsce na polityczną emeryturę. To jest miejsce wymagające ciężkiej pracy na rzecz całej wspólnoty. To jest miejsce, które potrzebuje osób młodych, patrzących w przyszłość, rozumiejących wyzwania, które stoją przed całą Europą, takie jak kryzys klimatyczny czy wojna w Ukrainie. To my będziemy się mierzyć z długoterminowymi skutkami tych kryzysów. I my musimy pracować na rzecz tego, żeby Europa mogła je rozwiązać i wyjść z nich obronną ręką. Jestem z Podkarpacia. To jest region, który bardzo wiele zyskał na środkach unijnych, ale to jest też region, w którym wciąż jest bardzo wielkie pole do poprawy. Chcę, żeby każda dziewczyna i każdy chłopak z Sanoka, z Brzozowa, z Krosna mieli takie same możliwości i perspektywy, jak ich rówieśnicy z Niemiec, Francji czy Holandii.
W dwa tysiące czwartym roku miałem zaledwie dwanaście lat. Mieszkałem wówczas z rodzicami w niewielkim miasteczku pod moim ukochanym Włocławkiem.
Pamiętam, że choć nie interesowałem się z racji tego, że byłem dzieckiem, polityką czy życiem społecznym, to jednak te emocje czy te fakty, które wówczas się zadziały dwadzieścia lat temu, pozostaną ze mną do końca życia. Z jednej strony wśród ludzi był lęk, obawa przed nieznanym, ale z drugiej strony nadzieja. Nadzieja na lepsze jutro. Co oznaczało wówczas lepsze jutro? Po prostu lepszą pracę, dostępność do tej pracy, ale i bezpieczeństwo. Dzisiaj po dwudziestu latach widzimy, że Polska zdecydowanie skorzystała na obecności w Unii Europejskiej. Polska wypięk- wypiękniała. Ale widzimy również, że po dwudziestu latach Unia Europejska w obecnym kształcie nie podołała wszystkim wyzwaniom, które przed nią stają. Ja tutaj występując przed Państwem mam na myśli szczególnie kryzys mieszkaniowy, z którym w, niestety musimy szczególnie my, ludzie młodzi, mierzyć się, wchodząc w dorosłe życie. Pokolenie, które nie tak dawno weszło w dorosłe życie, czy te, które teraz będzie wchodzić, ma wybór. Albo bierze kredyt i spłaca, je do, i spłaca ten kredyt do końca, niemalże do końca swojego życia, albo oddaje połowę swojego miesięcznego wynagrodzenia na wynajem mieszkania. Czy takiej Unii Europejskiej chcemy? Czy takiego życia dla młodzi, dla młodych ludzi chcemy? Absolutnie nie. Nie mówmy się, że się nie da, bo, bo są dowody na to, że się da.
Wejście Polski do Unii Europejskiej dało nam bezpieczeństwo, rozwój. To duże słowa, dało nam dobrobyt, ale Unia Europejska to też Unia dużych, wielkich spraw, bo przed nami kolejne wyzwania, przed nami wyzwanie zapewnienia bezpieczeństwa, pokoju, ale też rozwoju naszych codziennych spraw, naszej codzienności. Dla Lewicy ważne jest to, by Unia przyczyniała się do zmiany naszej codzienności. Dla mnie, jako dla przewodniczącej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, taką ważną sprawą są żłobki, bo Unia Europejska to też miejsce, gdzie spełniają się marzenia. To, marze, to Europa spełnionych marzeń. Dla mnie takim spełnionym marzeniem, takim marzeniem do spełnienia są właśnie żłobki. Dzisiaj, proszę Państwa, dzisiaj trzy czwarte rodziców łączy pracę zawodową z wychowywaniem dzieci, ale niestety zaledwie co czwarte dziecko ma miejsce w żłobku. Ale proszę Państwa, Unia ma na to pieniądze, ma na to środki, a my jako Lewica wiemy, jak po nie sięgać, wiemy, jak je zdobywać.
Z kandydatek dzisiaj niestety nie mogło być z nami, ale w województwie lubelskim na jedynce będzie Agata Fisz, doświadczona samorządowczyni, prezydentka miasta Chełm z dwunastoletnim stażem. Brawa dla niej.
Szanowni Państwo, to była nasza wizja, to był nasz kierunek, to były nasze cele i teraz do siódmego czerwca będziemy spotykać się na ulicach waszych miast, by was do niej przekonać. A dziewiątego czerwca spotkamy się przy urnach, by razem napisać kolejny rozdział Unii Europejskiej, by razem napisać kolejne dwadzieścia lat pięknej historii Polski i Unii.